Witam Was, ludzie. Dzisiaj przygotowałam dla Was film o trzech osobach z supermocami. Zaczynajmy. Wywiad. Na tym filmie widać wywiad z pewną osobą, ale jak się przyjrzy dokładnie, to widać z tyłu w tyle panią, która sobie przechodzi i za nią pewną kobietę. Kiedy pani ją zasłania, to ta kobieta znika. Nie tylko fotomontaż, czy raczej kryje się za tym coś bardziej mrocznego. Na następnym filmie widać auto, które goniła policja, bo jechało z nadmierną prędkością. Można tam zobaczyć, jak to auto znika. Niepokojące jest to, że ten film został puszczony w zagranicznej telewizji. Czy nie uważacie, że to była teleportacja? Na kolejnym filmie można zobaczyć kobietę, która używa telekinezy, żeby wózek, który na nią leci, skręcił. Ten film jest nagrany przez kamery sklepowe, więc raczej nie został sfałszowany. Dla mnie ten film jest ciekawy. Zresztą zobaczcie sami. To chyba była telekineza. A teraz pokażę Wam nagranie z kamery samochodowej. Samochód sobie jechał i nagle spod jego kół teleportował się człowiek. Teleportacja przypominała białego ziemniaka.
Ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki i ziemniaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki i ziemniaki.
Ziemniaka lub coś w tym stylu.
Mam nadzieję, że ten film Was zainteresował. Jeżeli tak, to postawcie lajka. A jeśli jesteś tu nowy, to suba. Informuję, że jak postawicie 20 lajków, to będę kontynuował serię z ludźmi z supermocami. To do następnego filmu. Pa! O, i nie zapomnijcie niczego napisać w komentarzu. Pa!